Witajcie w Studium Psychologii Jedzenia, serii poświęconej takim zagadnieniom jak odchudzanie, problemy z kontrolą jedzenia, a także zaburzenia odżywiania. Na wstępie chciałam powiedzieć kilka słów o tym, kim jestem i dlaczego zdecydowałam się na przygotowywanie filmów na ten temat. Bez wątpienia psychodietetyka to moja wielka pasja. Przy czym chciałam podkreślić, że zajmuję się psychodietetyką jako psycholog. Na swoim koncie mam studia magisterskie i doktorat z psychologii, a także studia podyplomowe z psychodietetyki. Psychodietetyką zajmuję się w praktyce i naukowo. Jeśli chodzi o praktykę, to pomagam głównie osobom, które tracą kontrolę nad jedzeniem. Są to osoby, które całe życie się odchudzają, osoby z zaburzeniami odżywiania. Natomiast jeśli chodzi o działalność naukową, współpracuję z Centrum Kerbech. Jest to Centrum Badań nad Zachowaniami Zdrowotnymi i Zdrowiem, działające przy Uniwersytecie S W P S. I ostatnia rzecz na mój temat. Uwielbiam prowadzić zajęcia dla studentów i kursy z psychodietetyki. Pracuję jako wykładowca akademicki, a tutaj będę chciała się dzielić moją wiedzą, praktyką, przemyśleniami. Mam nadzieję, że to, co mam dla Was do zaoferowania, okaże się przydatne i interesujące. Zapraszam.